Dzień dobry. Jeszcze mamy jesień. Jeszcze rosną grzyby. Znalazłem się w lesie świerkowym. Tym takim pięknym, gdzie rosną piękne grzyby. Nie dotarłem wczoraj niestety, bo mi <laughs> las nie pozwolił, ten, w którym byłem. Mamy muchomory bardzo ładne. A co my dzisiaj mamy? 30 września. Jest 14:10 i 12 stopni. A tu ślicznie jest. Świerki. Las mnie powitał i Państwa również pięknym borowikiem. Naprawdę pięknym. Nie wiem, jaka kondycja, czy będzie zdrowy. Wygląda na to, że tak. Ale kolory. Chodź. Chodź, kruszyno. Dobrze. Przy takim świerku małym. No ale tu kiedyś rosły takie świerki. I dlatego te grzyby tu lubią rosnąć. Przychodzi na nie pora. Przychodzi i mija. Może do końca sezonu będą rosły. Nie wiem, jak długo jeszcze. Może do końca października potrwa sezon. Zobaczymy. Prawdziwek piękny. Pochodzimy, poszukamy. Muchomory też ładne. Wczoraj było pięknie, ale dziś też jest fajnie. Nie musi być dużo tych grzybów, ale to są inne grzyby, prawda? Rosną, trzymają się. Nie byłem tu od piątku. Od piątku. I takie zbieranie. O. Żuki zjadły trzon. Tak, to robią żuki. Ale czapka jest fajna. Trzon posprzątamy. Podejdziemy do jeszcze jednego borowika. Ale pewnie zrobimy mu zdjęcie najpierw. Takie małe świerczki rosną. Nie wiedzieć czemu. Upodobały sobie to miejsce. Prawdziwki. Świerczki zostały posadzone ręką człowieka. Jak to wyjdzie? Jak to wyjdzie? Dobrze. Zrobimy zdjęcie i grzyba zerwiemy.
Zawsze gdzieś rosną, ale trzeba te miejsca znaleźć. Jakoś później się tak automatycznie nie pamięta, dokąd pójść, gdzie grzyby rosły, prawda? Pamięta się to, gdzie rosły i wie się, dokąd pójść. Te dwa śliczne. Trzeci też ładny, czapeczka fajna. Ciemne. Piękne dziwki. Na początek wyprawy do lasu. Naprawdę wspaniałe. Tu jest magia tego małego rowu. Pierwszy borowik w tym miejscu mnie bardzo zaskoczył. Nadepnąłem go. Kompletnie się nie spodziewałem. Po przeciwległej stronie rósł prawdziwek. Został zerwany. Cieszyłem się. Och, jaki ładny prawdziwek. A tymczasem w tym miejscu rósł taki wspaniały, gruby. Ten mocno w piasku. I tak też rosną. Rosną na polu nawet. Tam, gdzie kiedyś były grzyby, była grzybnia, był las. Borowiki rosną nawet na polu. Szkoda go, dlatego że już jest za późno na tego grzyba. Tak. Cały pożarty przez robale. Ale on już jest dojrzały. Ma tam w sobie mnóstwo, mnóstwo małych borowików. Tu jest grzybnia, więc tu jest niepotrzebny. Będziemy szli lasem i wrzucimy w takim fajnym miejscu, gdzie będą właśnie podobne warunki. Mech, jakieś świerki, ale grzybów nie ma. Dobra, szukamy dalej. Powoli przybywa. No. Pozwoliłem im urosnąć, nie będąc tu wczoraj, bo w weekend byli grzybiarze. Są tubylcy, tak ich nazywam. Są najczęściej ludzie tu stąd, z okolicy. Znają te miejsca. Oczywiście tu się wychowali. A ja cóż. A ja to odkryłem i też korzystam. Fajnie. Borowik jest. Jest.
I to jak rosną dziś pod małymi świerkami. Ten jeden na drodze, a pozostałe przy małych świerkach. Jeszcze mam miejsce, gdzie są takie piękne kępy wrzosów, gdzie zbierałem prawdziwki w zeszłym roku. Tam też pójdziemy i zobaczymy. Tymczasem zaglądamy pod świerki. I co mamy? Proszę bardzo. Ładne muchomory. Tu wrzosy i trawa. Tam zobaczyłem dużego borowika, którego nikt nie znalazł, bo się już rozkłada. A tu takie coś. O! Dojrzały prawdziwek. Zielony pod spodem. Już jest dojrzały. Dobrze. No jest źle. Tym razem wśród muchów. Ale czapka twarda. Żółty, a czapka twardziutka. Już tu sobie siedzi pewnie. Przynajmniej drugi dzień. Dobrze, pójdę tam. I tak jestem w lesie od 40 minut. Oho. Coś takiego <laughs> jeszcze. Ale mają pomysły. Naprawdę wspaniałe. Od 40 minut. I tak ładnie brązowo. Już jest. Jeszcze 2 godziny. Będzie sympatycznie. Tu warto jeszcze też wejść. Takie gałązki, chaszcze. Okej, dobrze. Jeden. Leżą sobie świerki. Jeszcze większość rośnie. Proszę bardzo. Tu warto pochodzić, wejść i wyjąć prawdziwka.
Te mają w sobie więcej tajemnicy, prawda? Wczorajsze wszystkie były niemal odkryte. A tu jest inaczej. Tu jest taki rowek. I już udało mi się go spenetrować. I niestety tylko ten jeden borowik. Ale dobrze, że jest jeden przynajmniej. Czasem tu dalej też coś może rosnąć. Dobrze. Niestety nie ma nic więcej. Tu był ślimak w akcji. Prawdziwek zbyt ładny, żeby go zostawić. To są ząbki ślimaka, to takie te większe ślimaki. Kiedyś myślałem, że to wiewiórki tak jedzą grzyby. Nie, nie, nie. To ślimaki tak chrupią. Takie ślady zostawiają. Ale prawdziwek fajny. Fajny. Fajny dzień w lesie. Nie ma dziś słońca, mamy lepsze światło. Lepszy film wychodzi. Prawdziwków mniej, no ale wczoraj to był jakiś cud, że było ich tak dużo. Zejdziemy wspólnie po borowika tam na dole. Ten był fajny. Myślę, że w sobotę. Tak, tu jest niepotrzebny. Myślę, że w sobotę. Tu jest grzybni mnóstwo. O! Proszę bardzo. Nie o tym myślałem. Ten się przypadkiem znalazł. O tamtym myślałem. Oho. Jeżyny mnie trzymają. Ej, prawdziwku. Co to jest? Ale ten mniejszy jest fajniejszy. A ten duży, a duży jeszcze. Jeszcze ujdzie. Takie dwa mamy.
Wczoraj było faktycznie grzybobranie. Dziś mamy grzybów szukanie. Szukanie i wspinanie się. Aha. Tu jest dużo jeżyn. Dobra, mamy dwa prawdziwki. Tu kiedyś borowiki bardzo, bardzo lubiały rosnąć. Bardzo. Przy zbiórce drewna te pojazdy leśne potrzebowały coraz szerszej drogi. Ta droga się zrobiła naprawdę szeroka. Odebrały im część terytorium, które one teraz próbują odzyskać. Grzybnia tam została. Cześć prawdziwku, fajnie, że rośniesz. Grzybnia została i nie potrzebuje ani mchu, ani wrzosów, ani świerków. Po prostu wyrzuca. Zobaczymy, co będzie dalej. Może to za kilka lat do normy wróci. Ale mam tu dziś wycieczkę. Tak myślałem, że będę zbierał prawdziwki przy drodze lub na drodze. Te w świerkach mnie zaskoczyły. Piękne, bardzo ładne. A tu jeden. Okej, na środku drogi. Ten piaszczysty, który był na środku drogi. A tu jednak w mchach. I to są piękne rzeczy. Dziwnie tak. Wybrał sobie skomplikowane. Aha. Dobrze. Skomplikowaną drogę sobie wybrał. I zrobiła się 15:30. Dobry czas. Uwielbiam w borowikach brązy w lesie. To jest taka droga poprzeczna, którą wywożono drewno z lasu. Minęły 2 lata. I borowiki zaczynają tu rosnąć. Jeszcze z tej strony popatrzę, ale chyba to wszystko. Dziś borowiki przy drogach rosną przede wszystkim, ale jak rosną?
Ciągle deszczu nie ma, mimo że gdzieś tam jakaś prognoza była, że coś dziś ma spaść. Nie, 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 nie. Nie było ani kropli. No to jest ten lasek, który muszę odwiedzić. Pewnie nic tam nie znajdę, dlatego że one się po prostu przeniosły. Przeniosły się na brzeg drogi i powinienem chodzić drogami. Zobaczymy. No może się mylę. I jeszcze chciałem pokazać, co się udało do tej pory znaleźć. Ładnie. Są grzyby i to brązowo. Pięknie. Piękne brązy takie, przypalane. Mniejszego już zerwałem. Tu leży coś takiego. I tu wzdłuż tego spróchniałego pnia borowiki rosną w różnych miejscach. W różnych miejscach, niemal przez cały sezon grzybowy. Więc ładny. Fajny jesteś, fajny. O, ci nóżkę. I już dojrzały, żółty, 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 żółty. Okej. To jest takie miejsce w lesie, w którym borowiki przełamują stereotypy. Po prostu rosną wtedy, kiedy <laughs> rosnąć nie powinny. W pojedynczej liczbie. Jeszcze, jeszcze fajny. Jeszcze fajny. Pojedynczej, czyli borowik. Okej. Autentycznie. Dziś wszystko co najlepsze dosłownie przy drogach. Może przesadzam, bo te pierwsze wśród świerków były śliczne. Ale od pewnego czasu już tylko przy drogach. I tu w kępie wrzosów. I tu w kępie wrzosów. Wow, dobra, fajnie. Jest jeszcze jeden. Piękny. Piękny, piękny. Śliczne dwa prawdziwki. I muszę iść tą drogą i wzdłuż po prostu patrzeć z prawej, z lewej strony. Dobrze. W tamtą stronę.
Coś wreszcie. Od 40 minut niczego nie znalazłem. Jest droga. Idąc drogą wypatrzyłem te prawdziwki. Właściwie tego bezbarwnego najpierw. O, tylko tak wygląda. Powinno być wszystko w porządku. Już po prostu jest żółty, dojrzały. Potem tego. Pewnie z nim będzie podobnie. A tu jeszcze jest trzeci. Ale ja tu jeszcze się pokręcę, bo to może być jeszcze ich więcej. Tutaj zbierzemy wspólnie. Ten jest fajny. O! Ten jest fajny prawdziweczek. Bardzo mnie ucieszyły, bo już nic nie było od 40 minut. Od 40 długich minut, ani jednego borowika. Trafiłem po prostu w swoje miejsca, ale tu niestety regularnie ktoś chodzi i zbiera. No to znaczy, że pozbierane. O. Okej. A ja pójdę jeszcze w jedno moje miejsce i jeszcze w jedną drogę. Jeszcze z godzinę. I tak trafiliśmy do ogródka dzików. Tu nie ma żadnej drogi. Tu ptaki, jak słychać, mają się dobrze. Śpiewają sobie różne piosenki. Twardy, prawdziwek, ładny. Jeden. Ale cóż, lepszy jeden niż żaden. Można by powiedzieć, że lepszy rydz niż nic, ale niestety rydzów nie ma. <laughs> Żadnego. Okej, pójdziemy tam. I mamy tu pięknego borowika. Piękny. Opalony. Biały. Śliczny. Super. Taki dołek jest. Ale dziś tylko jeden prawdziwek. Często, często bywa tak, że rośnie ich tu bardzo dużo. A dziś tylko jeden, tak? Jeden? No to wygląda. Szkoda. Szkoda. Jeszcze kawałek mamy tego dołku. Jeszcze wrócimy tutaj. To są te mchy, w których zawsze coś rośnie.
Tylko co my z tym zrobimy? Tego prawdziwka zostawię. Zostawię go w lesie. Dziurkę zamknę. A ten borowik będzie dawcą życia. Popatrzmy jeszcze. No to wszystko niestety. Gdyby było cieplej, to tak. No i co tu mamy? Coś takiego. Coś takiego i coś takiego. O, to jest cudo. Dobrze, posuwamy się do przodu, bo noc nadciąga. I już jest 17:08. Ale tu jesteśmy odcięci od świata. Tu nie słychać dosłownie niczego. Ani samochodów, ani samolotów w tej chwili żadnych. Przed chwilą śmigłowiec przelatywał. Ładny, piękny prawdziwek. Obawiam się, że to będzie dziś ostatni. Coś lasu mi zostało jeszcze, ale nie jest łatwo coś znaleźć. A to są takie już rewiry czyjeś. I to niestety, ale... Dobrze, cieszymy się jednym prawdziwkiem, idziemy dalej. Nie wszystkie grzyby są tak, nie wszystkie, przepraszam, drogi są tak bogate w grzyby, jak ta, którą wędrowałem wczoraj. To było coś. Ach, teraz już wracam. Tam, tam do niczego i tam w prawo, w prawo, tam. I tam już jest koniec całej imprezy dzisiejszej. A tu jeszcze borowik. W samym środku. I nie pogardzę nim, bo jest fajny. Fajny prawdziwek. Dobra. A, trzoniak. Bardzo gruby. Fajny. Dobrze. Coś może jeszcze się trafi w drodze, ale nie jest źle. Fajne grzybobranie. A tam las bardzo ładny. Jest za 15 szósta. Nie ociepliło się. Tyle znalazłem. Fajny dzień w lesie. Bardzo fajny. Wymagający. Ale dużo satysfakcji. Dużo ładnych prawdziwków. I tu przy tych drogach zaczynają rosnąć, to mnie też cieszy. Ostatniego zerwiemy razem. Niewiele, niewiele z niego będzie. O, taki maluch. Dobrze. Mamy ostatniego borowika.
Kończy się wrzesień. I dobrze, jutro 1 października. Niedługo deszcz może spadnie i jeszcze powinny być grzyby. Dziękuję za oglądanie. Życzę dużo zdrowia i udanej środy. Do następnego razu. Do widzenia.